Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Bedwars. Gramy z jedną osobą, losową osobą. Także spoko, zrobimy chyba dwie rundki. Nagrywam to na zapas. Um, więc to chyba wleci, ten odcinek wleci w niedzielę. Myślę, że dzisiaj, dzisiaj jest dla mnie... No to chyba skończymy. No, gramy kolejną rundkę z losową osobą. Chwilę to potrwa. No, myślę, że tak z dwie rundki zagramy. To będzie krótki odcinek. No, ale gramy. W sensie, um, że odcinek z Survivala Incognito się pojawi. Myślę, że no jak wrócę, czyli w środę w następnym tygodniu. Kurde, jestem sam. No dobra, w tytułowy odcinek. Ehm. Nie no, chyba będę... Nie. E, gramy w... Musi być duo, co nie? No to chwilę to potrwa, dwie rundki, pamiętajcie, dwie rundki. Myślę, że w niedzielę nie mam pomysłu na serię, nie mam pomysłu na odcinek, więc chyba wleci to z Skyblocka po prostu. Sorry, że tak cicho, ale mm, trochę się skupiam. No, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Znowu jestem sam. Nie no, dobra, gramy. Po prostu grajmy. Grajmy i wygrajmy. Tutaj trzydzieści dwa wełny. Lecimy um, w poniedziałek, tak? W poniedziałek się pojawi odcinek z Skyblocka. No. Więc subskrybujcie, wyczekujcie. Ogólnie to dużo odcinków się będzie teraz. Myślę, że tak do poniedziałku będą na zapas. W sensie w poniedziałek już będzie taki ostatni odcinek, bo nie dam rady dzisiaj nagrać dwóch odcinków. Czy dwa dam rady, trzech nie dam rady nagrać, jak mi się uda, bo jest dwudziesta, to myślę, nie no, uda mi się w dwie godziny. Tak, no dwie godziny nagrać trzy odcinki. Sorry, jak, jak ktoś nie lubi, jak ktoś nagrywa na zapas, no ale muszę, jeżeli chcecie oglądać odcinki. No, a chcę być systematyczny. Wiem, że głupio zacząłem kanał, bo zacząłem go niedawno, tuż przed wakacjami. Ale cóż.
No ale lecimy. I wygrywamy. Mam nadzieję, że mi się uda. Albo wiecie co? Chyba zmienię tytuł odcinka i się będzie... Znaczy zobaczymy od następnej rundy. Bo mi się wydaje, że lepiej, lepsza nazwa będzie Gram solo na dwójkach, albo coś w tym stylu. Zależy jak będzie następna runda. No, także luz, light, luźny odcinek taki. No myślę, że na, następny to będzie z tego, no, skróty myślowe, z Bed Wars, nie z Bed Wars, ze Skyblocka. A, nieważne, nie było tematu. Hmm, mam nadzieję, no zostaliśmy tylko w trójkę. Nie, w czwórkę. Cztery te, cztery teamy. No. No to mam trochę przypału. Nie no, wezmę sobie łuk, będę w nich strzelał, także. Lecimy. No jak coś, to znowu gramy na... Sobie cały czas gramy na N C gry. Chociaż... No nie wiem. W sensie jest opcja, że będziemy grać na innym serwerze, bo znalazłem fajny serwer, gdzie już nagrałem odcinek, ale się dźwięk nie nagrał, także... No właśnie. No i teraz zrobiłem tak codzie- kilka dni z rzędu codzienny odcinek. No właśnie, żeby... Tak to, to może bym miał <laughs> nawet codziennie, ale tak jakoś wyszło. No więc nagrywam teraz na zapas, tak ostro na zapas. W sumie to nie wiem, kiedy ten odcinek pojawi się tak naprawdę. Nie no, bo będę musiał to jeszcze dzisiaj zaplanować, to się pojawi. No. Złoć nie ma łóżka, ja dalej mam łóżko i co będzie, jak ja to wygram? Kurde. To jest w miarę szybka runda, tak, tak jakoś patrząc. No nie wiem, bo pewnie są jacyś cheaterzy, który, którzy jeszcze do mnie nie doszli, ale... No gramy, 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 gramy. I lecimy w dal. Ale no piszcie w komentarzach, czy wam się spoko ogląda te moje odcinki. Czy piszcie, co zmienić. No bo ja chętnie poczytam komentarze.
Jak będziecie mi wysyłać, to serio będzie fajnie. Będę bardzo wam wdzięczny. Dobijmy dwadzieścia subów, to będą, uwaga, tak, będą streamy. Naprawdę. Dobra. Tak. Tak, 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 tak. Dobra, lecimy. Lecimy w dal. No zostali jeszcze tylko niebiescy, którzy pewnie są cheaterami? Albo mają soj. Najgorzej. No nie. O tak, mają soj. No to to wygram na bank. No nie wiem, czy się wolę już... Nie, będę grać do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie półgodzinny. Nie, oni nie mają soja. Fajny nick. <clears throat> No to fajne pokolenie dwa tysiące dziewięć. Nie obrażam nikogo, ale jak macie takich znajomych, no to fajnie. W sensie polecam. Nie. Eee, to jest taki solo odcinek. Nie czuję się w nich najlepiej, ale no nie mam wyboru. Wszyscy mnie opuścili. <laughs> Wyjechali na wakacje, a ja muszę nagrywać na zapas. A W zero też miał nagrywać, ale jakoś ma w dupie kanał. I was ma w dupie. I was ma w dupie, chciałem powiedzieć. Ale zostałem zestrzelony z łuku. I klops. Klops. No dobra, lecimy. Nie przejmujemy się. Nie przejmujemy się. Oh yeah. Nie no, w sensie, ja teraz wyjadę, to nie będę sprawdzał statystyk. Mam nadzieję, że jak wrócę, to będzie sto subów. <laughs> Chciałbym. Naprawdę bym bardzo chciał. Niestety to się raczej nie spełni. On ma cheaty. Nie.
Mmm, wkurzające to i to bardzo jest wkurzające. Jak ludzie mają cheaty. To to nie jest zbyt fajne, bo mnie rozwalą. No i to widać po tym, co on zrobił, że ma cheaty i mi rozwali teraz domek jak na... Domek? Łóżko jak na creativie. Nawet nie. No jak? Jak on to robi? W sensie... Hmm. No super. Nie ma to jak cheater. Nie ma to jak cheater w bazie na Bedwars. Dlatego to jest powód, dlaczego, dlatego, dlaczego chcę zmienić... Dlaczego chcę zmienić serwer. Tak. Pokonałem go. Ale skoczę w Voida. Voida. Voil... Void... Voida? Tak to się mówi? No i... Skoczę w Voida. Nie no nie. Bez przesady, pójdę z nimi na klepę po prostu. Yy, nie wiem, trzeba będzie sprawdzić, ile ten odcinek trwa, żeby stwierdzić, czy opłaca się robić. No bo wiecie, te, te odcinki, no nie no, max dziesięć, minim, mi, no dziesięć minut to trwa. Myślę, że tak dziesięć minut sprawdzimy po rundzie i lecimy kolejny odcinek. E, z takich spraw o, o, oryginal, organizacyjnych, no to no mówiłem, że wyjeżdżam na długi, długi czas, więc taka przerwa od YouTube'a tak wcześnie, no mam nadzieję, że mi to wybaczy, wybaczycie. Mhm. Oby. Bo jak nie, to nie będzie miło. Gdzie jabłuszko, no to ja uciekam. O nie, oni się w dwójkę klepią. Uuu. Skorzystam. Nie, zginę. Dobra. Oby. I sprawdzamy. Ech. dwanaście minut. Eee. To zagramy na trójki. Nie, bo to strasznie długo trwa. Nie no, myślę, że zakończę ten odcinek. To będzie taka luźna gra. Solo na dwójki.
Więc no, subskrybujcie kanał, łapkujcie, bądźcie na bieżąco, bo to jest dla mnie bardzo ważne, motywujące. Jak ktoś to w ogóle ogląda, to szacun. Trzymajcie się ciepło i cześć!